Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj spotkaliśmy się, aby omówić de facto sprawę zatrucia fentanylem. Jest to pierwszy przypadek w naszej klinice. No, trzeba wyraźnie powiedzieć, że pacjent akurat do nas, do kliniki nefrologii, dializoterapii, leczenia ostrych zatruć, trafił w stanie ogólnym dobrym, wydolny oddechowo-krążeniowo. Jest to 16-letni pacjent, który nie po raz pierwszy z tego powodu trafił, to znaczy nie trafił po raz pierwszy z powodu zatrucia, to jest bodajże drugi albo trzeci epizod w jego życiu. Teraz na etapie godziny 14 jest już w bardzo dobrej kondycji. Nie mamy z nim żadnego problemu i na pewno ta przyjęta dawka fentanylu, którą przyjął, nie zrobi żadnej krzywdy. Powiedzieć, od 2013 roku w klinice do chwili obecnej hospitalizowaliśmy 3026 osób zatrutych. Rzeczywiście pacjent z fentanylem jest pacjentem numer jeden teraz u nas. Jak dobrze wiemy, w rozwiniętych krajach zachodnich, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, jest to ogromny, ogromny problem. U nas tego problemu jeszcze aż tak nie widzimy. Oczywiście nie jestem w stanie przewidzieć, jak to będzie wyglądało. Fentanyl jest lekiem starym. To są lata 60. XX wieku. Chemik belgijski to wynalazł. I oczywiście fentanyl jest doskonałym lekiem, jeżeli jest używany przez profesjonalistów w odpowiednich dawkach, ponieważ on jest bardzo silnym lekiem przeciwbólowym. Natomiast jest używany również w anestezji i to, proszę mi wierzyć, bardzo, bardzo szeroko, bez żadnych problemów. Natomiast staje się dramatycznie niebezpiecznym lekiem, jeżeli jest przedawkowany, jest używany przez osoby, które rzeczywiście nie wiedzą, w jakich dawkach go stosować. To jest identyczna w zasadzie sytuacja jak z paracetamolem. Doskonały lek przeciwbólowy, wyjątkowo groźny lek, jeżeli bierzemy go w nadmiarze, wtedy może rzeczywiście zagrozić życiu. Nie wiem, jak jest z dostępnością fentanylu. Prawdopodobnie u nas nie jest tak łatwo jak w Stanach Zjednoczonych. Niemniej musimy zdawać sobie sprawę, że on działa wyjątkowo, wyjątkowo szybko. Podany dożylnie to jest kwestia minuty, dwóch, ale relatywnie szybko też jego działanie ustępuje. Mniej więcej po 30 minutach ustąpi. Natomiast jeżeli jest to lek wzięty doustnie, to mniej więcej po 30, 40, 50 minutach się wchłonie, zacznie działać i będzie tego I będą efekty się utrzymywały przez kilka godzin, 5-6 godzin. Jakie to są efekty i dlaczego pacjenci tak chętnie biorą fentanyl? Jest to lek opioidowy, który łączy się z receptorami w ośrodkowym układzie nerwowym, dając rzeczywiście efekty przeciwbólowe, ale także taką głębokie poczucie relaksacji. Więc w tym momencie są to dosyć przyjemne doznania dla tego pacjenta i z tego powodu jest używany w celu odurzenia. Natomiast trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że jako lek opioidowy on łączy się z receptorami, które mogą jednocześnie zaburzyć na przykład pracę ośrodka oddechowego, spowolnić akcję serca, wpłynąć na zachowanie tego pacjenta. Pacjent może szybko stracić przytomność. No, po prostu mówiąc wprost, przedawkowanie tego leku może doprowadzić do zgonu. I niestety, jeżeli dużo będziemy mieli tych zatruć, chociaż nigdy w klinice żaden pacjent tam z tego powodu nie umarł, to obawiam się, że jeżeli będziemy mieli dużo zatruć fentanylem, wreszcie sytuacja może się wymknąć spod kontroli i tacy pacjenci mogą zacząć rzeczywiście umierać. Mogą do nas trafić już w sytuacji bardzo ciężkiej, w sytuacjach zagrożenia życia.